Witaj. Zapraszam Cię do wykonania pierwszej techniki w treningu oddechu. Nazywa się Basic Breath Observation. Podstawowa obserwacja oddechu. Połóż się wygodnie albo wygodnie usiądź. Zaczynamy. Zamknij oczy po to, żeby ułatwić sobie koncentrację wewnątrz i całą uwagę przenieść do wewnątrz. I zauważ, jak oddychasz teraz. Nic nie musisz zmienić, nic nie trzeba poprawić. Po prostu pozwól, żeby twój oddech znalazł sobie swoje miejsce w twoim ciele. O właśnie. I zauważaj, jak opisałbyś swój oddech, jak opisałabyś swój oddech. Czy czujesz, że jest lekki? Czy że jest ciężki? Obserwuj, przyjmuj. Czy oddech jest rozluźniony? Czy może jest napięty? Czy jest swobodny? Czy jest ściśnięty? Czy twój oddech płynie regularnie? Czy płynie nieregularnie? Czy masz poczucie, że oddychasz pełną piersią? Czy masz poczucie, że brakuje ci powietrza? Jakimi słowami ty opisałbyś? Jakimi słowami ty opisałabyś swoje doświadczenie oddechu teraz?
Dobrze. A teraz pozwól, żeby twój oddech zaczął znajdywać breathway, ścieżkę oddechu. Ścieżkę oddechu w twoim ciele. Ciało rozluźnia się, rozmiękcza i oddech znajduje sobie swój rytm, swoje miejsce. Co potrzebuje się zmienić w oddechu, żebyś czuł się lepiej? Co potrzebuje zmienić się w oddechu, żebyś czuła się lepiej? O właśnie. Pozwalaj sobie na taką zmianę. I obserwuj, jak twój oddech płynie przez ciebie teraz. Jak się masz? Jak się miewasz? Co się dzieje u ciebie? Czasem jesteś uwagą przy projektach. Czasem jesteś uwagą przy innych ludziach. Czasem jesteś uwagą przy swoich zadaniach. A teraz jesteś uwagą przy sobie, dla siebie, w sobie. Jak się masz, kiedy jesteś dla siebie, ze sobą, u siebie? Co czujesz? Co się u ciebie dzieje? I to, co teraz robimy, jest dla ciebie. Ta technika jest dla ciebie. Nawet to nie jest technika. To jest bycie ze sobą, u siebie, dla siebie. Kiedy jesteś tak, jak twoje ciało chce oddychać w naturalny, organiczny sposób. Pozwól mu, pozwól sobie. Pozwalaj.
Rozmiękczaj, rozluźniaj, pozwalaj. Dobrze. Za każdym razem, kiedy dzisiaj na chwilę zatrzymasz się i przeniesiesz uwagę do środka, twój oddech zaczyna się zmieniać, kiedy koncentrujesz się na nim, kiedy jesteś ze sobą, kiedy mu pozwalasz. Więc spróbuj to dzisiaj zrobić kilka razy. Zatrzymaj się, wejdź w siebie i zapytaj, jak się mam teraz i co zrobić, żeby się poczuć inaczej. Czego potrzebuję. Dziękuję Ci bardzo. Dobrze, że zrobiłeś tą technikę. Dobrze, że zrobiłaś tą technikę. Do zobaczenia.